Coś tu zaczynamy.
Super, zacznijmy.
Co tu kurwa mamy?
Udałoby ci się nawiązać relację z androidem wyglądającym jak człowiek? Czy uważasz, że technologia może stać się zagrożeniem dla ludzkości?
Kurwa, no nie. Chyba nie.
Musisz zamieszkać na bezludnej wyspie. Możesz wziąć na nią jeden przedmiot. Co weźmiesz?
Co wezmę?
Czy uważasz się za osobę zależną od technologii?
Kartka? Nie wiem.
Nadejścia jakiej technologii wyczekujesz najbardziej?
Podążałem do mózgu. Kurwa.
Czy wierzysz w Boga? Powierzysz androidowi opiekę nad swoim dzieckiem?
Nie.
Ile czasu dziennie spędzasz na korzystaniu z urządzeń elektronicznych?
O kurwa. Więcej.
Pilnie potrzebujesz operacji. Czy zgodzisz się, żeby przeprowadziła ją na tobie maszyna? Myślisz, że maszyny mogłyby kiedyś wykształcić świadomość?
No tak. To chyba wszystko.
Witaj.
Dobra, kontynuuj. Na czym żeśmy tu kurwa skończyli w ogóle, bo nie wiem. Szczerze teraz. O, Androida, dobra.
Kim jesteście?
Zbiegami. Takimi jak ty. Nazywam się Josh.
Jestem Simon.
North.
Serio nie zapisało mi?
To jest Jericho?
To schronienie dla tych, którzy nie chcą już być niewolnikami.
I ukrywacie się tu, żeby przeżyć? Tak rozumiecie wolność?
Ludzie nas nienawidzą. Możemy przetrwać tylko w ukryciu.
Dla takich jak my nigdzie nie jest bezpiecznie. Gdyby ludzie nas znaleźli, zabiliby nas.
Wiedzieliście, że tylko android da radę tu trafić, prawda?
Tylko tacy jak my mogą odnaleźć Jericho.
Jeśli odszyfrowałeś znaki, to tylko dlatego, że jeden z nas dał ci klucz.
Znam miejsce, gdzie można być wolnym. Znajdź Jericho! Rozumiem, jak się czujesz. Ale mamy tu więcej wolności niż ktokolwiek inny.
Czekanie w ciemności, aż coś się wydarzy? Nie tak rozumiem wolność.
Miotasz się. Tak jak my wszyscy. Nie prosiliśmy o to. Teraz możemy tylko żyć dalej.
Zostań tu. W Jerichu na pewno nic ci nie zagrozi.
Idź pogadać z Lucy. Ona będzie mogła ci pomóc.
Rozgość się. Rozejrzyj, co? Rozejrzyj się po jej ruchu. Dobra. Rozpalmy, chuj wie, co to zrobi. Czy coś zrobi w ogóle. Pojemność.
Jak długo tu jesteś?
4 tygodnie, 3 dni, 11 godzin. Kiedy uciekłam, nie miałam dokąd pójść. Jericho nie było najgorszą opcją.
Wielu z nich jest w dość kiepskim stanie.
Tak ludzie traktują tych nieposłusznych.
O kurwa.
Gardzą nami. Nigdy nas nie zaakceptują.
Tak jest, tak było. Nie zmyślam. Oj, oj.
Kto znalazł to miejsce?
Nikt już nie pamięta. Ktokolwiek to był, jego ciało pewnie leży gdzieś na tej łodzi. Jak szukasz pocieszenia, to słabo trafiłeś.
Co mamy? Skrzynka została już opróżniona. Zajebiście. Cyberlife.
Wyrzucili go, po tym jak już im się znudził. Zanim go znaleźliśmy, żył na ulicy.
Wszyscy się wyłączą, jeśli nie będziemy mogli im pomóc.
Dlatego trzeba zdobyć tyrium i biokomponenty. Trochę odzyskujemy z tych, co się wyłączyli. Ale zawsze za mało.
To jak mogą przeżyć?
Nie mogą.
I pizda.
Powoli wymieramy.
Koniec.